Tutaj mamy wał od Aprilii M X sto dwadzieścia pięć, dwa tysiące szósty rok produkcji tego motorku. Jest to silnik Rotax sto dwadzieścia dwa. I tak, wał już jest wycentrowany. <clears throat> Korbowód jest wymieniony na Prox. Założony korbowód Proxa. I tak to wygląda po wycentrowaniu. No to takie drgania wskazówki to jest po prostu nierówność gdzieś na bieżni, tam gdzie osadzone jest łożysko. Tak samo z tej strony ktoś to kiedyś źle musiał potraktować, zdejmując łożyska. Być może jakimś flexem tam próbował podjeżdżać. Gdzieś drasnął delikatnie. <clears throat> I takie są wahania, ale to w niczym nie przeszkadza. Także tam setka jest bicia tylko. Lepiej już nie da się tego wycentrować, bo próbowałem, ale setka to jest bardzo dobry wynik. Będzie to śmigało bez żadnego problemu. No tak to jest, jak się właśnie nie ma odklejaczy do łożysk, tylko się robi to jakimiś śrubokrętami, breszkami, fleksami i inne kombinacje. Tak samo yy, nakiełki chciałem na <clears throat> kłowym centrowniku, też nie da rady. O ile z tej strony jest dobre, no to z tej strony już jest rozbite, ktoś uderzył młotkiem w ten wał, próbując pewnie rozebrać silnik. No, silnik powinno się rozbierać odpowiednim do tego narzędziem, na przykład takim odklejaczem, uniwers-, nie odklejaczem, tylko rozpławiaczem do silników, coś w typie takiego narzędzia jak to. To jest takie trójramienne narzędzie, ustawia się w dowolnym rozstawie, jak pasują śruby w silniku i kręcą, tu się przykręca te trzy ramiona gdzieś do karterów, na śrubki, znaczy w trzech punktach. No i ta centralna śruba zapiera się o oś wału i w ten sposób rozpławia silnik. Jest wtedy bezinwazyjnie rozebrane i nie ma takich później problemów z, z jakimiś rozklepanymi nakiełkami. No i druga sprawa, <clears throat> no jeżeli wał jest w ten sposób wycentrowany, no to kolejną rzeczą jest prawidłowe złożenie silnika. Oczywiście metodą najlepiej na gorąco, bez uderzania młotkiem, no bo jakiekolwiek uderzenia w ośki wału powodują jego przestawienie się i ta cała robota z centrowaniem wtedy jest na nic. No do centrowania powinno się używać miedzianego młotka, nie metalowych, tylko miedzianego, który nie uszkadza tych przeciwwag. <clears throat> Jest miększy niż ten materiał, z którego wykonany jest wał, a no powoduje tąpnięcie, bo gumowy młotek nie nadaje się do takich rzeczy. Miedziany jest jak najbardziej odpowiedni. No i tak to wygląda.